Top 5 polskich wynalazków, część druga. Walkie-talkie, radio polowe, to nie amerykański patent. Polski inżynier Henryk Magnuski opracował dla Motorola pierwsze przenośne radio dla armii USA i tak narodził się walkie-talkie, łazik marsjański z Polski. Studenci z Politechniki Białostockiej zbudowali łazika, który wygrał międzynarodowe zawody NASA. To był dowód, że polska technologia może podbijać kosmos. Błękitny laser, wynalazek polskiego fizyka profesora Sylwestra Porowskiego, który umożliwił tworzenie płyt Blu-ray i nowoczesnych projektorów. Bez niego nie byłoby kina HD. Sztuczne serce z Zabrza. Polski zespół pod kierunkiem profesora Zbigniewa Religi stworzył jedno z pierwszych sztucznych serc na świecie. To przełom, który dał nadzieję tysiącom pacjentów. Wykrywacz min Józef Kosacki. Podczas II wojny światowej polski inżynier Józef Kosacki skonstruował pierwszy na świecie skuteczny wykrywacz min, który trafił do armii brytyjskiej. Urządzenie uratowało tysiące żołnierzy.